Horror to gatunek, który potrafi zaskakiwać. Nie zawsze największe budżety i głośne tytuły gwarantują najlepsze doświadczenia. Czasem to właśnie te mniej znane, niszowe produkcje dostarczają największej grozy, innowacyjnych pomysłów i prawdziwego niepokoju. Każdy miłośnik tego gatunku zna klasyki pokroju Lśnienia, Egzorcysty czy Teksańskiej Masakry. Ale co z tymi filmami, które nie miały dużej kampanii reklamowej, a mimo to skrywają w sobie unikalną atmosferę i niezapomniane sceny? Filmy, które przemykają gdzieś na obrzeżach mainstreamu, ale potrafią mocniej wryć się w pamięć niż kolejne powtarzalne produkcje spod znaku jumpscarów. Ale najpierw przywitam się. Witajcie w świecie grozy na kolejnym, już czwartym odcinku serii Poznaj Horror. Przyjrzymy się trzem tytułom, które nie zdobyły wielkiej popularności, ale zdecydowanie zasługują na uwagę. Zaczniemy od brutalnej, surowej grozy w amazońskiej dżungli, potem zanurzymy się do zaniedbanego budynku skrywającego tajemnicę rodem z Lovecrafta. Następnie wejdziemy w japońską atmosferę nieuchronnego koszmaru. Na pierwszy ogień idzie The Green Inferno, film, który wzbudza skrajne emocje, wyreżyserowany przez Eli'a Rotha, znanego przeważnie z tego, że grał w Bękartach Wojny, ale również jest to twórca Hostelu. Film miał być hołdem dla włoskiego horroru kanibalistycznego z lat siedemdziesiątych. No tutaj głównie mówimy o Cannibal Holocaust i trzeba przyznać, że Roth dostarczył nam prawdziwie bezkompromisowy, brutalny horror survivalowy. Fabuła jest prosta, ale bardzo skuteczna. Grupa idealistycznych aktywistów, studentów z Nowego Jorku leci do Amazonii, by powstrzymać wycinkę lasów deszczowych. Standard. I stanąć w obronie rdzennego plemienia. Uzbrojeni w smartfony, kamery i przekonanie o swojej misji blokują maszyny drwali i odnoszą chwilowy sukces. Czują, że dokonali czegoś wielkiego. Problem zaczyna się, gdy ich samolot rozbija się w samym sercu dżungli. Ocalała grupa szybko zdaje sobie sprawę, że plemię, które tak bardzo chcieli chronić, niekoniecznie ma wobec nich przyjazne zamiary. W rzeczywistości to kanibale, dla których nowi przybysze stają się po prostu mięsem.
Why are they doing this? What are they gonna do to us?
Film nie oszczędza widza, brutalność jest tu pokazywana bez filtrów, Roth nie ucieka się do łagodnych ujęć i sugerowania przemocy, serwuje ją w pełnej krasie. Mamy tu sceny rozczłonkowywania, jedzenia ludzkiego mięsa i powolnego procesu znikania kolejnych członków grupy. Jako zaletę tego filmu można wymienić na pewno brutalną, bezkompromisową estetykę. No, jeśli szukacie krwawego, realistycznego horroru, to jest to to. Wciągająca atmosfera, zagrożenie i piękne, choć przerażające krajobrazy Amazonii.
A dodatkowo jeszcze można wspomnieć o czarnym humorze, który momentami rozładowuje stres, napięcie, ale nie sprawia, że film traci powagę. Niestety film posiada też wady. Postacie są dość płaskie, większość bohaterów jest dość taka irytująca, trudno się z nimi utożsamić. Przemoc jest skrajna, niektórzy mogą uznać ją za przesadzoną, trochę groteskową i odpychającą. Film próbuje być satyrą też na aktywistów i hipokryzję społeczną, ale wypada to, szczerze mówiąc, momentami niezręcznie troszkę. Podsumowując, The Green Inferno to film, który zdecydowanie nie jest dla każdego. Jeśli masz mocne nerwy, nie przeszkadza ci brutalność w horrorze, a może nawet jej szukasz, to może być interesujące doświadczenie. Jeśli nie przesadzasz za taką przesadną eksploatacją przemocy i gore, ten film może cię po prostu odrzucić. Ruf nawiązuje do klasyków horroru, ale niekoniecznie wnosi do gatunku tutaj coś nowego. To raczej hołd dla dawnych czasów niż film, który redefiniuje jakąś konwencję.
You know what this is? You know what they're doing to us.
Z dzikiej dżungli przenieśmy się do słonecznej Hiszpanii, gdzie twórcy horroru coraz częściej sięgają po nietypowe, świeże koncepcje. Mowa tutaj o Venus. Wyreżyserowany przez y, pana, którego imienia i nazwiska raczej nie pokuszę się y, wymówić, ale jest to twórca kultowego już dzisiaj R E C. To film, który łączy miejską legendę z kosmiczną grozą rodem z Lovecrafta. Historia skupia się na Lucii, tancerce klubu nocnego, która po nieudanej próbie kradzieży zostaje ranna i musi się ukryć. Schronienie znajduje w opuszczonym apartamentowcu Venus, gdzie mieszka jej siostra wraz z siostrzenicą. Budynek, choć na pierwszy rzut oka zwyczajny, szybko okazuje się miejscem, gdzie dzieją się rzeczy niewytłumaczalne. Lucia zaczyna doświadczać dziwnych wizji, niepokojących dźwięków i obecności, której nie potrafi wyjaśnić. Z czasem odkrywa, że budynek skrywa mroczną tajemnicę powiązaną z dawnymi rytuałami i istotami spoza naszego świata. W miarę jak napięcie rośnie, granica między rzeczywistością a koszmarem coraz bardziej się zaciera, a Lucia uświadamia sobie, że nie jest sama i nigdy nie była.
¿Dónde has sacado todo esto?
Son regalos que me trae ella.
¿Y quién es?
La sirvienta.
Todos acaban yéndose de aquí. No la escuches.
Zaletami tego filmu są na pewno świetna, duszna atmosfera, która buduje napięcie stopniowo. Nawiązania do mitologii Lovecrafta i idei kosmicznego horroru rzadko spotykanej w hiszpańskim kinie grozy. Mocna, charyzmatyczna główna bohaterka, której losy angażują emocjonalnie. Z wad filmu, które mogę wymienić, to na pewno fabuła, która momentami traci tempo, a część wątków mogłaby zostać lepiej rozwiązana. Podsumowując, Venus to przykład horroru, który nie jest nie tylko straszny, ale też intryguje. Jeśli lubisz historie o nawiedzonych miejscach, ale chcesz czegoś więcej niż klasyczne opowieści o duchach, ten film może być strzałem w dziesiątkę. Klimat yy, zapodany nam przez dzieła Howarda Philipa Lovecrafta, aura tajemnicy i elementy starożytnych rytuałów nadają mu niepowtarzalnego klimatu. Może nie jest to film idealny, ale na pewno warto dać mu szansę. Na koniec przenosimy się do Japonii, gdzie horror ma swoje unikalne oblicze, bardziej subtelne, oparte na nieuchronnym lęku i atmosferze tajemnicy. Siren to film inspirowany japońską grą Forbidden Siren, choć fabularnie jest nie do końca jej wiernym odwzorowaniem. Ale pomijając to, historia skupia się na grupie ludzi, którzy trafiają do zapomnianej przez świat wioski. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest ona opuszczona, ale szybko okazuje się, że mieszkańcy wcale nie odeszli. Zmienili się. Rytuał, który miał zapewnić wiosce dostatek, sprowadził na nią coś znacznie mroczniejszego. Film doskonale oddaje duszną, klaustrofobiczną atmosferę, typową dla japońskiego horroru. Tutaj groza nie polega na jumpscarach czy brutalności, ale na poczuciu, że bohaterowie są uwięzieni w rzeczywistości, której zasady są inne niż te, które znamy. Dodatkowo nie mogą uciec ze względu na ich położenie otoczone oceanem. Zaletami są na pewno klimat prawdziwej japońskiej grozy pełnej niedopowiedzeń i niepokoju. Jak wiecie, albo i nie, albo mogliście zauważyć, ja uważam, że strach ma skośne oczy. Kolejną zaletą jest świetne wykorzystanie dźwięku. Szepty, dalekie dzwonienie, niepokojące dzwony, no i syreny. Opowieść inspirowana jest też japońskim folklorem, co nadaje jej taką garstkę autentyczności. Z wad tego filmu, które mogę wymienić, które nie każdemu mogą podpasować, to na pewno tempo filmu. Jest wolne, co no może nie pasować fanom dynamicznej akcji w horrorach. Nie wszystko jest wyjaśnione też. Film pozostawia sporo niedomówień, co może no, frustrować już po zakończonym seansie, ale podsumowując, jeśli tak jak ja lubisz azjatycki horror, to Saiban albo Siren, jak yy, mówi angielski tytuł, powinien ci się spodobać.
Nie jest to typowy straszak, to film, który buduje napięcie powoli i każe widzowi samemu odkrywać, co tak naprawdę się dzieje. A wy widzieliście któryś z tych filmów? Jeśli tak, to co o nich sądzicie? A może macie ma- własne propozycje mało znanych horrorów? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli materiał wam się podobał, zostawcie lajka i suba. Do zobaczenia w następnym.